Witam Was, Grzegorz Idzikowski. Dzisiaj kolejne nagranie z cyklu 90-dniowego wyzwania. Z tego, co widzę w internecie, to przy tym wyzwaniu już trwa coraz, coraz mniej ludzi, ale ja jestem i moi przyjaciele, z którymi współpracuję, też są i za to ich podziwiam i pozdrawiam ich serdecznie. Na pewno oni wiedzą, o kogo chodzi. Ale właśnie na tym to polega, że tylko ci najbardziej zdeterminowani, ci, którzy mają największą wolę walki, osiągają sukces. I chciałbym, żebyśmy tak dotrwali razem do końca, do tych 90 nagrań. A dzisiaj chcę nawiązać właśnie do tego, co mówię. No, tylko tacy ludzie odnoszą sukces w życiu i bez względu na to, co sądzą inni, co inni o nas mówią, no nie przejmujmy się tym, tylko róbmy swoje, działajmy, dążmy do wytyczonego celu. A to na pewno każdy z nas słyszał anegdotę o Polakach, którzy z kotła nie chcą nikogo wypuścić. <laughs> I właśnie no, to jest taka nasza tutaj cecha narodowa, że boli nas, jak ktoś inny odnosi sukces, jak ktoś inny robi co innego, ale tak jak powiedziałem, no nie wszyscy mogą ten sukces odnieść, a większość, którzy nie odnoszą tego sukcesu, ciągną te pojedyncze przypadki z powrotem do kotła. I też na pewno wielu z Was usłyszało już nieraz pod swoim adresem, że mają wyprany mózg. <laughs> Ja też to dzisiaj usłyszałem i chciałbym Wam powiedzieć, że nie przejmujcie się tym, bo dążmy do naszych celów, dążmy do sukcesu, a no ci ludzie niech myślą swoje, no bo my nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Jeśli ktoś nie chce się rozwijać, nie chce iść do przodu, to my nie jesteśmy w stanie nic zrobić i nie dajmy się ściągnąć z powrotem do tego kotła. Skomentujcie na dole, co o tym sądzicie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Pamiętajcie, trwajcie przy swoim wyzwaniu. Cześć.